Jeszcze mam tu też uwagę i niezgodność. W dziale osiemset pięćdziesiąt dwa jest podana kwota zmniejszenia o dziewięćdziesiąt trzy tysiące sto pięćdziesiąt, natomiast zmniejszenie jest, rozumiem, że to autopoprawka jest podpisana przez, tak, przez pana wójta, więc albo zgodnie z autopoprawką, albo jest z kolei naniesione zmniejszenie siedemdziesiąt tysięcy sto pięćdziesiąt. I może ktoś powie, że my jako Rada powinniśmy przyjmować wszystko, co jest w papierach, bo tylko kierować się dobrem mieszkańców, naj, najbardziej, przede wszystkim dobrem mieszkańców. I to, co, co mówimy, to nie jest przeciwko mieszkańcom, albo nie przyjmą.
Rok temu to samo było ci ludzie.
Proszę nie przeszkadzać, ja panu tego nie, nie
Proszę nie
Ale ja
mówię.
przeszkadzać.
mówię, że ludzie pani robiła to samo.
Natomiast będę krzyczeć, dopóki pan będzie mi przeszkadzał.
Ludzie pani robiła rok temu to samo rok temu.
Natomiast nic nas nie upoważnia do tego, żebyśmy my podejmowali uchwały, które są niespójne wewnętrznie i niezgodne co do danych podanych w tych uchwałach. To, że są potrzeby mieszkańców, my wiemy i jesteśmy jak najbardziej za realizacją tych zadań, natomiast, natomiast nie możemy przyjmować niespójnych dokumentów, a z takimi niespójnymi dokumentami mamy do czynienia prawie przy każdej sesji, a ta, tu są błędy, których po prostu nie możemy przyjąć w tej formie, jaką zostały nam podane. Dzisiaj poda-, dostaliśmy następną autopoprawkę, gdzie trzeba by było teraz sprawdzać, czy te rozbieżności, które pojawiły się poprzednio, są nadal w tych dokumentach, bo są. Jednocześnie chciałam się odnieść do kwestii właśnie zmian, jakie zostały wprowadzone. Nie, nie jest wprowadzana zmiana co do zadania dotyczącego budowy chodnika w, przy ulicy Miszewskiej. Zgodnie z uchwałą Rady Gminy na dwa tysiące piętnasty rok była podjęta, podjęta budowa chodnika przy ulicy Miszewskiej od ulicy Wiosennej do posesji dwadzieścia siedem. W tej chwili w tym projekcie uchwały jest zmienione na projekt do budowy do chodnika. Zadanie to było jednoroczne i wynika, że teraz pan wójt dostosowuje projekt uchwały do zakresu zrealizowanego zadania. Na co nie wyrażam zgody i nie wyrażają zgody mieszkańców, mieszkańcy, dlatego że mam nawet pismo, które mieszkańcy prosili, żeby złożyć, w którym wnoszą, że po prostu nie zgadzają się z tym, że w dwa tysiące piętnastym roku zadanie, które miało być zrealizowane, nie zostaje, nie zostanie chyba zrealizowane, bo wynika, że nie.
E, bo w tej chwili chyba jest tylko zrealizowany projekt. Przez cały rok tylko był zrobiony projekt na chodnik, który ma sto siedemdziesiąt metrów i mógł być zrobiony w ciągu roku i powinien być zgodnie z uchwałą. Były przenoszone środki, mogłoby, mogły być również przeniesione na to zadanie, jeżeli w, w wyniku projektu okazuje się, że to zadanie będzie więcej kosztowało niż e, było e, przewidziane wstępnie w projekcie, znaczy w uchwale budżetowej. Stąd e, mieszkańcy przesyłają pismo, wskazują, że tam się zdarzają wypadki. Ja w tej chwili jeszcze nie mam podbite, ale załączają zdjęcie, gdzie dochodzi bardzo często do kolizji i wskazują, że to jest sprawa ich bezpieczeństwa i nie zgadzają się na taką. Jeszcze w październiku pan wójt na zebraniu sołeckim mówił, że żadne z zadań nie jest zagrożone. I zgodnie z informacją, jaką mają mieszkańcy, jaką ja dostałam, miało być zrealizowane do końca listopada. I stąd tu w tym projekcie uchwały budżet, zmian do uchwały budżetowej nie zgadzam się z tym.